Modlitwa dziękczynna. Módlmy się. Wszechmogący Boże, dziękujemy Ci za to, że swojego czcigodnego sługę księdza Jerzego Popiełuszkę obdarzyłeś wytrwałością w głoszeniu ewangelicznego orędzia prawdy, sprawiedliwości, miłości i pokoju. On, umocniony łaską wierności charyzmatowi kapłaństwa, wytrwał w nim aż do męczeńskiej śmierci. Dziękujemy Ci za łaskę przeprowadzenia jego procesu beatyfikacyjnego i podpisanie przez papieża Benedykta XVI dekretu o jego męczeństwie oraz uznanie go za męczennika Kościoła katolickiego. Radujemy się jego bliską beatyfikacją. Spraw, aby stał się dla nas wzorem do naśladowania i orędownikiem przed Tobą w przezwyciężaniu zła społecznego, którego sam padł ofiarą. Przyjmij, Boże, naszą modlitwę, którą zanosimy do Ciebie przez Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego, za wstawiennictwem Jego Matki Bolesnej, Królowej Polski i świętych męczenników naszego polskiego narodu. Amen.